No, witamy dziesiątego, dzisiaj dziesiąty lipiec. Etapik taki sobie, no średni, dwadzieścia osiem i pół mili przy pięknej pogodzie. No wiaterek delikatny, nie można było cały czas, bo byśmy tutaj nie dojechali, więc wspomagaliśmy się od czasu do czasu silnikiem. Z Vordingborgu wyszliśmy o przed dziesiątą troszeczkę, właściwie prawie o dziesiątej. No w Klintholm byliśmy parę minut po szóstej. Także cóż, tak jak mówię, no etapik fajny, jazda taka na oczku, trochę, no nie, no na, na, na pełnych żaglach też jechaliśmy troszeczkę. No i tam to trochę na dieselgrocie, no wszystkiego po trochu było. Najważniejsze, że było słońce, także wynagrodziło nam wczorajsze ulewy. No jutro startujemy na drugą stronę, wychodzimy stąd i jedziemy już na Niemcy. Także następny etap to już spotykamy się w Niemczech, przeskakujemy Bałtyk tutaj, no w takim dosyć wąskim miejscu, także żeby się nie... No ale te cztery dychy, około czterech dych będzie. Także cóż, do zobaczenia, na razie.